Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Peugeot 3008 czekał na zmianę stylizacji już od dłuższego czasu, podobnie jak jego fani. Ale nie wszystko jest tak różowe, jakbyśmy chcieli. Przyjrzyjmy się zaletom i wadom odnowionej wersji. Peugeot 3008 czekał na zmianę stylizacji już od dłuższego czasu, podobnie jak jego fani. Ale nie wszystko jest tak różowe, jakbyśmy chcieli. Przyjrzyjmy się zaletom i wadom odnowionej wersji. Pierwsza generacja została zaprezentowana w 2008 roku. Rok później trafiła do sprzedaży. W 2014 roku na targach motoryzacyjnych we Frankfurcie zaprezentowano restyling modelu. Zmiany te, szczerze mówiąc, wyglądają jak nekrolog na pogrzebie platformy PF2. Następna generacja Peugeota 3008 z pewnością zostanie przeniesiona na nową MB2. Peugeot 3008 2015 Design. Peugeot 3008 2015 stał się bardziej futurystyczny, jeszcze bardziej agresywny i niezwykły. Przede wszystkim uwagę zwracają małe reflektory, które mogą być zarówno ksenonowe, jak i biksenonowe. Ten ostatni wariant dostępny jest jako opcja. Światła postojowe są tutaj już na bazie LED. Trzeba przyznać, że model zaczął wyglądać na bogatszy i nie wydaje się być najbardziej budżetowym wariantem. Najprawdopodobniej wrażenie to wynika z obecności dużej liczby chromowanych elementów, a zderzak jest teraz pomalowany na kolor nadwozia. Pośrodku znajduje się mały zderzak wykonany pod aluminium. W rzeczywistości jest to plastik. Kolejnym momentem jest osłona chłodnicy, która stała się jeszcze większa, nieznacznie zmieniła kształt i materiał wykonania. Światła przeciwmgielne są nadal zainstalowane pod optyką głowy, ale teraz wyglądają bardziej lakonicznie niż w wersji przed stylizacją. Profil przestylizowanego Peugeota 3008 2015 stał się bardziej reliefowy. W rzeczywistości nadkola nieznacznie się zmieniły, nie stały się tak kanciaste. Konstrukcja tarcz również nieco się zmieniła. Rufa Peugeota 3008 2015 również nie przeszła większych zmian. Bardzo mocno zmieniły się materiały wykonania części, na przykład zderzaka i spoilera. Jak już wspomniano powyżej, zniknęło wrażenie taniości. Dolna krawędź zderzaka pozostała czarna, ale jego górna część jest pomalowana w kolorze nadwozia. Światła przeciwmgielne pozostały na dole. Geometria zderzaka nieco się zmieniła. Podobnie jak z przodu, Wszystko tutaj jest na diodach LED. Wymiary Peugeot 3008 2015, wnętrze Peugeota 3008 2015, wnętrze Peugeota 3008 2015 również nie zmieniło się zbytnio zewnętrznie, ale materiały są bardzo duże. Teraz przyjemnie jest tu przebywać. Plastik jest miękki, bez zapachów, nawet kierownica pilnie chce dotknąć. Kilka detali zmieniło się w najbardziej błahych, na pierwszy rzut oka nieistotnych szczegółach. Na szczycie konsoli środkowej nadal znajduje się wyświetlacz multimediów i nawigacji, który pojawia się jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki po włączeniu zapłonu. Jest to o tyle wygodne, że znacznie trudniej go uszkodzić. Tablica przyrządów pozostała bez zmian i nie trzeba tu nic zmieniać, bo jej ergonomia jest na najwyższym poziomie. Są wszystkie wskaźniki, a funkcje komputera pokładowego pozwalają zobaczyć chwilowe zużycie paliwa, całkowite zużycie paliwa, pozostały czas pracy, przeprowadzić autodiagnostykę. Generalnie nie potrzeba więcej. Fotele trochę się zmieniły. Przede wszystkim materiał wykończeniowy, który jest teraz z wentylacją. Elektryczna regulacja pozostała tylko dla kierowcy, ma też pamięć pozycji. Inni po prostu jej nie potrzebują. Być może najbardziej zmieniła się konsola środkowa. Dokładniej mówiąc, pozostała taka sama, nawet poręcz dla pasażera z przodu, zmieniło się tylko centrum multimedialne, stało się znacznie bardziej kompaktowe, co pozwoliło na umieszczenie tutaj wnęki na drobiazgi. Idąc dalej wzdłuż tunelu środkowego można natknąć się na podłokietnik z drążkiem w środku. Pod jego osłoną znajdziemy gniazdo iPoda. Aby umilić długą podróż, wyświetlacze są zintegrowane z tylnymi zagłówkami. Pasażerom podróżującym z tyłu również nie brakuje komfortu. Pomimo tego, że bagażnik mieści 432 litry, zmieszczą się tu dwa osoby dorosłe i dziecko. Po złożeniu tego rzędu można uzyskać do 1240 litrów użytecznej przestrzeni. Jeśli nie ma potrzeby składania całego rzędu, można wykonać tę operację z 60% lub 40%. Tak podzielony jest tylny rząd. Co więcej, przedni fotel pasażera również można złożyć. Jeśli więc potrzebujesz przewieźć ładunek o długości do 2,6 metra, 3008 sobie z tym poradzi. Specyfikacja Peugeot 3008 2015. Być może z technicznego punktu widzenia Peugeot 3008 z 2015 roku praktycznie nie różni się od swojego poprzednika. Szkoda, że na rynku rosyjskim nie można kupić wariantu 2-litrowego, ale może sytuacja jeszcze się zmieni. Zacznijmy więc od wariantu benzynowego. Rozwija te same 120 koni mechanicznych przy pojemności 1,6 litra. Nie znaczy to, że ten wariant Peugeota 3008 z 2015 roku jest zbyt przemyślany. Setkę łamie w 11,4 sekundy, a na torze będzie można z niego wycisnąć maksymalnie 185 km/h. Trzeba przyznać, że od samochodu takiej klasy więcej i tak nie potrzeba. Należy również zauważyć, że inżynierom udało się nieco zoptymalizować oprogramowanie układowe jednostki sterującej silnika, co doprowadziło do zmniejszenia zużycia paliwa o 0,5 litra w każdym trybie jazdy. Silnik ten jest wyposażony tylko w napęd na przednie koła i pięciobiegową manualną skrzynię biegów. Inny podobny silnik, ale daje 156 koni i w początkowej konfiguracji nie jest dostępny. Przyspiesza Peugeota 3008 2015 do setki w 8,9 sekundy z momentem obrotowym 240 Nm. Będzie potrzebował odpowiednio około 7 i 9,5 litra i 95 podczas wyścigu i w mieście. Porozmawiajmy teraz o jednostkach wysokoprężnych Peugeota 3008 2015. Pierwsza i najmłodsza z nich ma taką samą pojemność 1,6 litra, ale produkuje 115 koni mechanicznych. Wcześniej, przypomnijmy, można było z niego wycisnąć maksymalnie 112 koni, drobiazg, ale przyjemny. Tak więc silnik ten jest w stanie rozwinąć moment obrotowy 270 Nm. Może być wyposażony zarówno w manualną skrzynię biegów, jak i sześciobiegowego robota. Prędkość maksymalna takiej konfiguracji wyniesie 183 km na godzinę. Jednocześnie zużycie paliwa Peugeota 3008 2015 nie przekracza 4,5 litra na autostradzie i 4,7 w mieście, jeśli wierzyć producentowi. W dalszej części drabiny znajduje się podobny diesel o mocy 150 km. Przyspiesza on 1,5 tonowe auto do setki w 9,5 sekundy na automacie i 8,2 sekundy na manualu. Obie skrzynie biegów mają 6 przełożeń. Taki silnik potrzebuje 7,7 litra oleju napędowego w trybie międzymiastowym i 11 litrów w trybie miejskim. Prędkość maksymalna wynosi 202 km na godzinę. Następnie porozmawiamy o silnikach 2-litrowych. Chodzi o to, że francuskie silniki wysokoprężne są bardzo wybredne w stosunku do lokalnego oleju napędowego. Tak więc pierwsza z takich jednostek rozwija 150, a druga 160. Tym samym drugi silnik jest jedynym w gamie, który posiada pełny napęd. Co charakterystyczne, taki kompletny zestaw otrzyma dokładnie zrobotyzowaną skrzynię, a nie żadną inną. Porozmawiamy o tym nieco później. Niedostępny 2-litrowy silnik, produkujący 150 koni mechanicznych, rozpędza Peugeota 3008 do setki w 9,7 sekundy. Jednocześnie spali nie więcej niż 5,5 litra oleju napędowego na autostradzie lub 7 litrów w mieście. To jednak nie wszystko. Kolejnym silnikiem, który nie jest importowany do naszego kraju, jest hybrydowy diesel. Rozwija on moc 160 koni mechanicznych. Do tego dochodzi 37 koni rozwijanych przez trakcję elektryczną. Dlatego ten zestaw ma napęd na wszystkie koła. Napęd elektryczny obraca tylnymi kołami, a silnik spalinowy przednimi. Taka kombinacja może więc mieć cztery warianty pracy. Napęd tylko na tylne koła, zero emission. Taka jednostka napędowa będzie potrzebować 3,4 litra na autostradzie lub 4,1 litra w mieście. Ceny. Wyposażenie Peugeot 3008 2015. Podstawowa konfiguracja Peugeot 3008 2015 Access z silnikiem o pojemności 1,6 litra jest oferowana w cenie 1 109 000 rubli, 13850. Będzie wnętrze tkaniny ze skórzaną kierownicą, klimatyzacja, CD magnetofon z systemem audio, przednie i boczne poduszki powietrzne z przodu, immobilizer Race, światła przeciwmgielne, metaliczne i aluminiowe felgi są dostępne jako opcje. Maksymalna konfiguracja na rynek rosyjski nosi nazwę Allure. Peugeot 3008 otrzyma w niej 150-konny automat 1.6. Będzie miał również klimatyzację, Parktronic, systemy wspomagania ruszania na wzniesieniu i zjazdu ze wzniesienia, system audio i FIS USB, reflektory biksenonowe z autokorektorem, czujniki deszczu i światła, skórzane wnętrze, nawigacja, 37 tysięcy, i multimedia w zagłówkach, 43 tysiące, są dostępne jako opcje, 50 tysięcy rubli. Tak więc najwyższa konfiguracja Peugeota 3008 2015 będzie kosztować 1 643 000 rubli, co odpowiada 20 500 euro. Recenzja wideo Peugeot 3008 2015, reszta zdjęć Peugeot 3008 2015.